Bożą miłość w sercu swym dzisiaj mam. Bożą miłość w sercu swym dzisiaj mam.
Każdego roku jestem na tym przeglądzie, jestem bardzo zadowolona, super wrażenia, super jest, bardzo się cieszę. Muzyka, właśnie te piosenki, zespoły różne przyjeżdżają, bardzo jest fajnie, super jest. Wszystko jest takie eleganckie.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku.
25 lat temu na koloniach parafialnych młodzież zapytała: panie Krystianie, a może by pan zorganizował przegląd piosenki religijnej? Gdzie? Z jakim celu? I tak dalej. Ale myśl poszła i tak 25 lat temu powstał.
Siłą tego festiwalu jest jego cykliczność. 2 lata temu, jak świat się zatrzymał, obawialiśmy się, jak potoczą się losy tego festiwalu. Na szczęście, jak gdyby udało się go reaktywować. Może dobrze się stało, bo w tym momencie łączymy go z jubileuszem stulecia miasta Zabrze. Drugą taką siłą dużą jest tego festiwalu jest to, że on rzeczywiście jednoczy i integruje ludzi. Tak naprawdę spotykamy się, aby posłuchać piosenki religijnej, ale również po to, aby razem zaśpiewać. Zespoły się zmieniają, staramy się zapraszać zespoły właściwie prawie z całego Śląska, ponieważ w tym roku jest stulecie miasto Zabrze, postanowiliśmy zaprosić zespoły sąsiadujących dzielnic, czyli dzisiaj śpiewa dla nas Pawłów, śpiewa Kończyce, śpiewa Zaborze i jako taka wisienka na torcie jest Rezonans Contutti. Wielką radością dla widowni jest również specjalny folder, który wydaliśmy z okazji 25-lecia, który gromadzi materiały, te materiały archiwalne, te materiały teraz współczesne, opowiadające o historii naszego festiwalu.
Ja myślę, nie tylko mieszkańcy tutaj Pawłowa, ale mieszkańcy tutaj ościennych dzielnic, a także z innych miast, szczególnie ci, którzy przyjeżdżają z zespołami. W tym roku mamy tylko z Zabrza, natomiast w samych zespołach mieliśmy chyba powyżej już stówy, także bardzo cieszymy się, że zawsze jest pełna sala.
Pieśnią chwalmy Pana. To nie jest koncert, to nie jest konkurs, to jest przegląd, więc każdy może zaśpiewać na chwałę Pana. Taka jest podstawowa idea, żeby tym pięknym talentem, jakim jest muzyka, no, uwielbiać swojego Stwórcę.
Ważne jest to spotkanie, spotkanie ludzi, spotkanie tutaj dzielnic Zabrza, ale nie tylko, bo gościliśmy różne zespoły z różnych części Śląska, więc dla nas po prostu jest najważniejsze spotkanie ludzi.
Dzisiejszy koncert to jest srebrny jubileusz tych koncertów, bo 25. No niestety pandemia wszystkich nas zatrzymała. Kiedy przyszedł ten czas, to była msza święta odprawiona, no ale nie można było występować. Natomiast Dzisiaj cieszymy się, że to już jest taki piękny jubileusz i powiem, że mam radość uczestniczyć w tym wydarzeniu od samego początku. Tutaj nie ma granic wiekowych, a więc od maluchów, które są tutaj na koncercie obecne, czy w formie artystów, czy publiczności, aż do całkiem starszych osób. Więc bez granic wiekowych tutaj się gromadzimy.
Ta radość tego spotkania się tutaj, radość śpiewania wspólnego, bo stawiamy na to, żeby nie tylko był to koncert i występ zespołów, ale również, żeby zachęcić publiczność do wspólnego śpiewu. To jest piękne, kiedy słyszy się tyle ludzi śpiewających razem na chwałę Pana Boga.
To 25. edycja tego wielkiego wydarzenia. Cieszę się ogromnie, że ciągle, ciągle ta sama radość, ciągle fantastyczni ludzie i ogromna, ogromna energia, która niech przepływa z rąk do rąk i myślę, że kiedy słyszymy ten śpiew, świat staje się lepszy, choć na chwilę. Myślę, że to ogromna wartość, że coś jest trwałego, że nie zmienia się, trwa przegląd, który tak naprawdę ciągle wyśpiewuje miłość. Tak więc myślę, że to nasza ogromna zabrzańska wartość. Spojrzeć, ile ludzi, pełna sala ludzi, goście dopisali, czegóż więcej chcieć.